Może coś jeszcze będzie. Podeprzemy go może tu. Tapetą.
To krokie to jednemu ciężko unieść, a zobacz, a to jaka siła przeniosła go, nie? Tamten tu.
Zerwało. No mówię, tamte co poleciało te 30, to patrz, to leci. Tam się w ziemię poszło, to
Dobrze, Czesław, że samochód postawiłeś za budynkiem.
Kurwa. Pięknie, kto by to się spodziewał, nie?
W życiu czegoś takiego kurwa nie widziałem. Tu straż pożarna już przyjechała do tego, do Schabowskiego.
No i ona tam, już tam wycięli. Już przedtem był.
I ten.
No ten jest sporo problemu.
No, to wszystko nie słyszeliśmy w ogóle samochód, to wszystko już poleciało.
No tam wiesz, ale poszłoby na dom, by tu porwało tego, by styropian
A ja szybko w samochód do domu, tam się narobiło.
Bo baba wiesz, czy nie
Co?
Na tej kroki trzyma, cały na samochodzie, patrz, chodź zobaczyć tam na druga krokie, trzyma tylko samochód, ona tylko na samochodzie zobaczy cały dach.
Tego elementu nie widać.
Co? Zobacz, Andrzej.
Józek, odsuń się, odsuń się.
Zobacz, to tu smolnęło, tak?
Ono widzisz, zobacz, ta krokiew na drzwiach, widzisz? Ona na drzwiach stoi, na drzwiach trzyma.
Ale Józek, poczekaj, bo zaraz spokojnie obmyślimy.
To pewnie tamte też.
Nie, to trzeba podumać, chłopie, żeby to nie narobić bałaganu.
Wiesz co? A żeby szybę... Nie, to trzeba tam pociągnąć drogę.
Tylko tam nie ma jak wjechać.
Ty, ja nie wiedziesz tam, ty. Z tamtej strony też sposób, no, nie wiedziesz. Bo ona, Andrzej, ona na tym całe na wiem, to jest, ona na tym trzyma. Tak muszę to jeszcze samochód.